Ciekawa zmiana ustawy w U S A. Ciekawy incydent z tego samego regionu. Ciekawy ruch Stanów względem Huawei'a. I na koniec ciekawa ciekawostka z Afryki. Ja się nazywam Maciej Podstawka, dzień dobry, no i jak widzicie dzisiaj same ciekawe ciekawostki, ale to dlatego, że tematy mogą być niewygodne dla YouTube'a i musimy troszkę bardziej sfamily friendlić nasz przekaz. Oczywiście możecie, z pewnością będziecie wiedzieć, o co chodzi, ale wybaczcie nam używanego słownictwa i używanej muzyki, doboru słów, bo no, no musimy jakoś się przypodobać. Słuchajcie między wierszami, a teraz zaczynamy pierwszy temat.
Mayor de Blasio signed a package of laws to overhaul the N Y P D.
It includes a chokehold ban that critics say will make it more difficult for officers to do their jobs. C B S News political.
Burmistrz Nowego Jorku podpisał ustawę o reformie policji. Obejmuje ona między innymi zakaz ściskania szyi zatrzymanych jako środka przymusu. Nowe przepisy traktują jako przestępstwo ściskanie szyi oraz podobne techniki używane podczas aresztowań. Wymagają cywilnego i sądowego nadzoru nad techniką stosowaną przez policję Nowego Jorku w trakcie inwigilacji. Uprawniają ludzi do nagrywania i rejestrowania interweniujących funkcjonariuszy. Reforma wprowadza wymóg, aby policjanci mieli widoczne na mundurze identyfikatory z nazwiskiem i numerem służbowym. Ustanawia też system rozpatrywania skarg na pracę policjantów oraz działań dyscyplinarnych skierowanych przeciwko funkcjonariuszom. Zdaniem burmistrza Nowego Jorku, Billa de Blasio, wiele z tego, co należy zrobić, inicjuje społeczeństwo, domagając się zmian. Jak dodał w wystąpieniu przed sygnowaniem reformy, ruch Black Lives Matter musi być stałym wyzwaniem, by iść do przodu. To chwila nie tylko kryzysu i wyzwań. Ta pandemia, ten kryzys gospodarczy, to wołanie o sprawiedliwość społeczną, wyzwanie za wyzwaniem, to nie tylko ból i frustracja, to także moment transformacji, ocenił. De Blasio podpisał ustawę w dzielnicy Bronx, podczas gdy wolontariusze malowali obok na jezdni napis Black Lives Matter. W swym wystąpieniu przyznał, że policja Nowego Jorku wyraża obiekcje co do niektórych postanowień reformy. Rada Miasta w Nowym Jorku przyjęła już w ubiegłym miesiącu obszerny pakiet reform policji. Burmistrz początkowo odmawiał jego podpisania po protestach ze strony policji argumentującej, że ustawodawstwo osłabi jej zdolność działania w obliczu nowego gwałtownego wzrostu złoczyństwa. W czerwcu liczba przypadków użycia sprzętu w pięciu dzielnicach miasta znacznie wzrosła w porównaniu do tego samego miesiąca ubiegłego roku. Odnotowano sto trzydzieści procent liczby incydentów, z osiemdziesięciu dziewięciu zwiększyło się do dwustu pięćdziesięciu. To samo dzieje się w tym miesiącu. W weekend Dnia Niepodległości, czwartego lipca, doszło do użycia sprzętu sześćdziesiąt cztery razy. Od piątku do poniedziałku incydent dotyczył pięćdziesiąt trzy osoby.
I know many in the police department, including many I truly respect, Are concerned. They're concerned about some of the additional language around diaphragms.
No ciekawe, z jednej strony widać ewidentny wzrost przestępczości w Nowym Jorku, a z drugiej burmistrz obniża uprawnienia policji. Wiadomo, pewnie duża część tych incydentów została wywołana przez protesty, które legitymizowały w pewnym stopniu przemoc. Może w takim wypadku zaspokojenie potrzeb społeczeństwa, w tym wypadku obniżenie kompetencji policji, uspokoi dużą część i nie będzie już przyzwolenia na stosowanie, jakby to powiedzieć tak po YouTube'owemu, argumentów niewerbalnych. Kolejna sprawa to jest pytanie, czy policji faktycznie potrzebne są aż tak drastyczne środki, jak znowu youtubera, YouTube, YouTube'owa wersja tego słownictwa, no jakie to środki? Mocne przytulanie szyi złoczyńcy kolanem. Dwie przesłanki sugerują, że burmistrz postąpił całkiem rozsądnie, ale mimo to warto spojrzeć na drugą stronę medalu. Co jeżeli niekoleżeńskie zachowanie w Nowym Jorku nie uspokoi się, tylko zaogni, a raczej wszystko na to wskazuje, bo po pierwszym incydencie to nie policja już była tym złym. W takim wypadku policja będzie mniej skuteczna, a nikt chyba nie chce wracać do sytuacji w tym mieście z siedemdziesiątego piątego, gdy jak przylatywało się tam na lotnisko, to dostawało się taką ulotkę, na której widniał tytuł, tłumacząc na język polski, Witamy w mieście strachu, poradnik przetrwania dla odwiedzających miasto Nowy Jork. Ale raczej mało jest to prawdopodobne, żeby bezpieczeństwo w tym mieście aż tak cofnęło się przez jedną reformę. Miejmy taką nadzieję przynajmniej. Tym bardziej, że Nowy Jork to jakby nie było jedno z największych skupisk Polonii na całym świecie. I co więcej, to właśnie tam mieszka nasz pełnoprawny prezydent kraju.
Obejmuje niniejszym Urząd Prezydenta Polski ad interim do czasu przeprowadzenia demokratycznych i wolnych od zbiórek podpisów uczciwych wyborów prezydenckich dokonanych w drodze e-votingu poprzez naród wyposażony w karty do głosowania.
Dobra, czas na kolejnego newsa, który sugeruje, że nasza nadzieja może być bardzo złudna.
Szef nowojorskiej policji Terence Monahan, a także trzech innych funkcjonariuszy zostało zranionych podczas blokady środowego pokojowego marszu przeciw rosnącej przemocy z użyciem sprzętu przez protestujących przeciwko policji. Incydent miał miejsce na moście bruklińskim. Marsz w stronę Manhattanu z udziałem duchowieństwa, działaczy społecznych i policji, wśród których był Monahan, zablokowała niewielka grupa przeciwników stróży porządku. Antypolicyjne protesty przebiegają pod hasłem Defund the Police. Ich uczestnicy domagają się między innymi okrojenia funduszy na policję.
New York Police Department, relacjonując starcie, pisał na Twitterze, że funkcjonariusze są mocno atakowani przez protestujących. Pokazało też w mediach społecznościowych wideo, na którym mężczyzna z laską ruszył na funkcjonariuszy, raniąc kilku z nich. Policyjne zdjęcia przedstawiają jednego funkcjonariusza ze zranioną twarzą, drugiego z bandażem na głowie oraz następnego, który pomaga opatrzyć koledze ranę głowy. Monahan, który w zeszłym miesiącu ukląkł w solidarności z protestującymi, doznał obrażeń dłoni. Według lokalnych mediów pośród zagradzającym przejście marszowi przeciw przemocy mogli się też znaleźć pospolici zadymiarze. Telewizja New York One podała, że w wyniku starcia aresztowanych zostało trzydzieści siedem osób, w tym czternaście kobiet.
Może od nowa. Na początku miał miejsce incydent z udziałem mundurowego oraz niebiałego człowieka. Następstwem tej sytuacji były protesty przeciwko policji. Po jakimś czasie zaczęto organizować protesty przeciwko protestom przeciwko policji, a ten teraz policjant został zaincydentowany przez członka protestu przeciwko protestom przeciwko protestom przeciwko policji. Wszystko jasne. No i teraz nawiązując do tematu numer jeden. Kto tutaj miał rację? Znaczy, kto ma najwięcej racji? Ciężko wskazać jednoznacznie na tego dobrego i złego. Wszystko oczywiście zależy od punktu widzenia. Dla części niebiałych prawdopodobnie zmniejszona władza policji jest dobra. Dla przeciętnego mieszkańca Nowego Jorku z europejskimi korzeniami pewnie sama zmiana nie jest tak istotna. Ważny jest spokój. Za to dla tych części ludzi, którzy mieszkają w dzielnicach pełnych złoczyńców, policja jej uprawnienia jest potrzebna, aby móc chociażby normalnie dojechać jak każdy człowiek do pracy. Dlatego nie wskazujemy na konkretnie jedno dobre rozwiązanie. Jak wy macie jakąś opinię, to zapraszam do podzielenia się nią w komentarzach albo jeszcze lepiej na naszej nowej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja. A teraz zapraszam Was do newsa, tym razem odchodząc już od miasta strachu, ale zostając w samych Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej.
The United States has a Huawei announcement of our own today. The State Department will impose visa restrictions on certain employees of the Chinese of Chinese.
Pracownicy firmy Huawei nie są mile widziani w Stanach Zjednoczonych. Departament Stanu nałożył sankcje wizowe na część z nich. Stany Zjednoczone nałożyły sankcje wizowe na część pracowników chińskiej firmy telekomunikacyjnej Huawei. Sekretarz stanu U S A Mike Pompeo poinformował, że są one karą za współudział w praktykach łamania praw człowieka przez Pekin. W czasie konferencji prasowej w Waszyngtonie szef amerykańskiej dyplomacji określił firmę Huawei mianem narzędzia Komunistycznej Partii Chin. Departament Stanu nałoży restrykcje wizowe na niektórych pracowników chińskich firm telekomunikacyjnych, takich jak Huawei, które udzielają materialnego wsparcia reżimowi biorącemu udział w łamaniu praw człowieka na świecie, oświadczył Mike Pompeo, który wcześniej określił Huawei mianem konia trojańskiego chińskich służb wywiadowczych. Sekretarz stanu U S A dodał, że działania podjęte przez amerykański rząd wobec Huawei Powinny stanowić ostrzeżenie dla innych firm technologicznych. We wtorek prezydent Donald Trump podpisał ustawę nakładającą na Chiny sankcje za działania podważające autonomię Hongkongu. Odebrał też Hongkongowi preferencyjny status w relacjach z U S A. Huawei już od roku zmaga się z restrykcjami narzuconymi przez U S A. W maju administracja Donalda Trumpa przedłużyła je na kolejny rok. Amerykanie postanowili wówczas uderzyć dodatkowo w biznes procesorów. Cała historia zaczęła się w połowie maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy administracja Donalda Trumpa ogłosiła stan zagrożenia i stworzyła czarną listę. Znalazły się na niej wybrane chińskie przedsiębiorstwa, z którymi nie mogą współpracować amerykańskie firmy. Pokłosiem decyzji U S A było zawieszenie współpracy Google i Huawei. W maju Stany Zjednoczone przedłużyły zakaz współpracy z wybranymi chińskimi firmami do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozporządzenie dotyczy przede wszystkim Huawei oraz Z T E. Nie obejmuje pozostałych przedsiębiorstw produkujących smartfony. W tym samym miesiącu U S A zapowiedziały zakaz sprzedaży firmie Huawei procesorów, które mogą zawierać technologie pochodzące ze Stanów Zjednoczonych.
Our statement gives significant support to ASEAN leaders who have declared that the South China Sea disputes must be resolved through international law.
Przytoczmy jeszcze raz jedną sprawę. Mike Pompeo poinformował, że są one karą za współudział w praktykach łamania praw człowieka przez Pekin. Dobrze, same sankcje na Huawei są całkiem racjonalne, wojna gospodarcza trwa, U S A muszą utrzeć nosa Chinom, a te Stanom. W dodatku ta firma telekomunikacyjna nieraz była oskarżana o inwigilowanie społeczeństwa, przekazywanie danych Pekinowi, na co oczywiście Waszyngton pozwolić sobie nie może, ale sankcje na pracowników, no serio? Po pierwsze, to nie jest tak, że jak się pracuje w jakiejś firmie, to dlatego, że się wspiera jej politykę, tylko dlatego, że ta płaci. I uwaga, wiadomość dla Pompeo, może pan nie wie, ale niektórzy nie mają wyboru pracy aż takiego jak pan i pracują tam, gdzie są po prostu jakieś pieniądze, z których będą mogli się utrzymać. Tak samo można powiedzieć o wszystkich pracownikach chociażby platform wiertniczych, które często powodują katastrofy ekologiczne, albo o pracownikach McDonalda, który produkuje niezwykle niezdrową żywność. Przecież oba te przypadki to jest zamach na zdrowie ludzi, więc idąc logiką pana Majka, na wszystkich ich powinno nałożyć się sankcje. Ale trzeba przyznać jedno, no mowa o niektórych pracownikach, nie jest jasne o których, ale być może Pompeo ma na myśli tylko zarząd firmy. Ale dalej każde przedsiębiorstwo w Chinach musi współpracować z rządem i koniec. Jak nie będzie współpracowało, no to nie będzie istniało. I to jest polityka Pekinu, a nie firm. I czy ludzie w nich pracujący powinni rezygnować ze swojego dobrobytu na rzecz dobra U S A? No ale dobra, patrząc na sprawę politycznie, jest to całkiem niezły ruch. Na pewno Pompeo przyczyni się do zmniejszenia wpływu Chin na rynku amerykańskim, a to jest bardzo istotne w tym konflikcie przecież. Kolejna sprawa to, jak całą sprawę odbierze opinia publiczna. Zdradzę tajemnicę. Pewnie jako dbanie o interesy Stanów, więc dobrze.
Ale dobra, koniec tej Ameryki, ona bardzo daleko jest na razie od nas, więc chodźmy może już do, nie wiem, do Afryki. Zobaczmy, jakie tam są teraz konflikty.
Zbiornik przy tamie Wielkiego Odrodzenia przy gigantycznej elektrowni wodnej na Błękitnym Nilu wypełnia się wodą, przekazał w środę etiopski minister do spraw wody. Słowa ministra wzbudziły zaniepokojenie w Sudanie i Egipcie, ponieważ dzień wcześniej negocjacje między tymi trzema państwami w sprawie zalania zbiornika wodą z Nilu zakończyły się fiaskiem. Budowa tamy oraz wypełnienie jej wodą idą w parze, mówił w środę w miejscach medialnych etiopski minister do spraw wody Seleshi Bekele. Jak stwierdził, napełnienie zbiornika zapory nie musi czekać do kończenia konstrukcji. Poinformował, że poziom wody wzrósł z pięciuset dwudziestu pięciu do pięciuset sześćdziesięciu metrów. Później w środę minister precyzował we wpisie na Twitterze, że woda do zbiornika przy tamie Wielkiego Odrodzenia napływa z powodu intensywnych opadów deszczy i wypełnia zbiornik w sposób naturalny. Nie zaprzeczył jednak podnoszonym przez Kair i Chartum obawom, że Addis Abeba zdecydowała się zalać zbiornik. Stworzenie zalewu jest ostatnim krokiem przed uruchomieniem elektrowni. Jak pisze agencja Reutera, ruch ten z pewnością wywoła stanowczy sprzeciw ze strony Egiptu oraz Sudanu, przez które Nil przepływa. Rzeka stanowi dla tych państw główny zasób wody. Egipski minister spraw zagranicznych zwrócił się do władz Etiopii o pilne wyjaśnienie, czy zaczęły wypełniać zbiornik przy tamie Wielkiego Odrodzenia, podaje Reuters. We wtorek fiaskiem zakończyła się ostatnia runda negocjacji między Addis Abebą, Chartumem oraz Kairem w sprawie uregulowania przepływu wody przez tamę. Stolicom nie udało się osiągnąć porozumienia w tej sprawie. Tymczasem w czerwcu Etiopia przystała na propozycję, by wstrzymać napełnienie zbiornika do czasu wypracowania porozumienia ze stroną sudańską oraz egipską. Wszystkie wysiłki włożone w znalezienie rozwiązania nie przyniosły rezultatu, oświadczył w poniedziałek szef egipskiej dyplomacji Sameh Shukri.
Biorąc pod uwagę to, że Egipt praktycznie tylko czerpie wodę z Nilu, to taka tama może bardzo zagrozić bezpieczeństwu tego całego państwa. Wyobraźmy sobie taką sytuację bliższą naszym sercom, że Polska dziewięćdziesiąt procent ropy, gazu, węgla, uranu, części do solarów słonecznych i farm wiatrowych czerpie od Rosji. A teraz pomnóżmy to jeszcze uzależnienie przez tysiąc, bo chodzi o wodę. Całkowicie podstawowy środek do, nie, niezbędny do jakiegokolwiek życia, a nie jakaś tam energetyka, to jest mniej więcej taki poziom konfliktu. Egipt byłby całkowicie uzależniony od Etiopii, co na pewno nie podoba się Kairowi. Za to Etiopia dostałaby duży zastrzyk władzy w regionie oraz na pewno pozytywnie wpłynęłoby to na jej gospodarkę. Ale uwaga, Egipt nie pozwoli na taki stan rzeczy. A dlaczego? No bo chyba nikt by na coś takiego nie pozwolił. Chyba tu dużo lepszym rozwiązaniem jest już konflikt zbrojny niż brak wody. Dobrze, takim pozytywnym akcentem może przejdźmy do drętwego suchara. Jaka jest różnica pomiędzy skokiem z pierwszego i z dziesiątego piętra? Z pierwszego najpierw jest nic, a później A, a z dziesiątego najpierw A, a później nic. Tego drętwego suchara podesłał Arkadiusz Paniec na naszej nowej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złoty balkon. A jeśli i Ty chcesz dostać złotą statuetkę, to koniecznie napisz swojego suchara wiadomości na naszej grupie facebookowej Podstawki Macieja Reaktywacja. Nowa całkowicie grupa, zreaktywowana po naszym banie, także możesz tam jeszcze osiągnąć bardzo wiele i Twój status może od razu się poprawić. Status społeczny oczywiście, będziesz uważany za jednego z redaktorów e, naszego serwisu Bądź na Bieżąco, jeżeli będziesz miał aż taki wpływ na nasze wiadomości. Tymczasem oczywiście zapraszam Was wszystkich serdecznie do subskrybowania tego kanału, żebyście byli zawsze na bieżąco oraz zaglądania tutaj o szóstej trzydzieści i osiemnastej każdego dnia, ponieważ codziennie robimy dla Was aż dwa serwisy informacyjne. Serio, aż tak dużo, więc e, nie wypada nie być na bieżąco. Subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, a na koniec standardowo jeszcze muzyka od jednego z Was, do której link macie na samym dole opisu. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Podczas brania tematu napisałaś do mnie swoją słodką miłą gadkę. Nie wierzyłem, że to do mnie. Mija rok, a może sekund pięć, o mój Boże, to niewygodne jest. Odpisywać nie lubię, bo tańcem zabijam w klubie. Skupmy się lepiej na tobie, gdziekolwiek jesteś i czuję ciepło twoich powiek. O, fuck, ej. Słonko, nie chce mi się, o, nie chce mi się gadać z tobą. Nie chcę znowu dyskutować, kto miał rację, a kto nie miał, nie.